Jeszcze musimy dopracować wraz z Rafałem i z Kasią. Będą to na pewno ulotki, które gdzieś tam będą w jakiś sposób informowały i pokazywały drugą stronę medalu odnośnie szczepień. No i generalnie, jeżeli ktoś by chciał tutaj z tych obecnych osób zaangażować się i brać udział z nami w takich akcjach terenowych, podczas gdzie będziemy rozmawiać z ludźmi i pozyskiwać nowych ludzi do naszego towarzystwa, bo nie wiadomo, co przyniesie nam jesień i jakiego towarzystwa będziemy po prostu potrzebować, żeby w miarę normalnie żyć i odpierać ataki ze strony represjonujących nas władz, policji i tak dalej, i tak dalej. Chodzi po prostu o to, żeby wyłapać w Jaworznie dodatkowych ludzi, którzy byliby w stanie z nami ramię w ramię stanąć kiedyś podczas, nie wiem, jakiejś, nie wiem, miejmy nadzieję, że nie dożyjemy takich czasów, ale jeżeli mielibyśmy dożyć takich czasów, to fajnie, jeżeli już będziemy mieć grupkę, nie wiem, 50-60 aktywnych ludzi, którzy, nie wiem, będą ostatecznie mogli zrobić akcję gdzieś pod urzędem, jakiś protest pod domem nawet kogoś, kto będzie nas w jakiś sposób dyskryminował, więc tego typu akcje po to, aby właśnie pozyskać więcej ludzi do naszego towarzystwa, do naszego stowarzyszenia, żeby jak najbardziej się to rozwijało. No i w sumie taki komunikat, także jeżeli ktoś by miał ochotę, to na pewno takie akcje ruszą niebawem, tylko czekamy w tym momencie jeszcze na ulotki. Będzie 5000 ulotek, będziemy, tak jak mówię, powtarzam, roznosić je tutaj po Sosinie prawdopodobnie, bo tutaj dużo ludzi chodzi po centrum, nie wiem, po geosferze może. Także jeżeli ktoś by chciał fajnie się przygotować i być gotowym na merytoryczną rozmowę z ludźmi gdzieś w terenie, no to po prostu trzeba się odezwać do nas i będziemy sobie działać. I też przy okazji wpadliśmy na pomysł <clears throat> taki, przepraszam, żeby stworzyć takie listy, żeby też można było w fajny sposób zagadać do ludzi na ulicy i zainteresować ich tematem, że będziemy po prostu tworzyć takie listy tego, że na przykład sprzeciwiamy się kolejnemu lockdownowi, który zapewne nas czeka podczas czwartej fali na jesień. Trzeciej, czwartej, wiesz, no oni tam różnie mówią o tym. Więc żebyśmy w jakiś sposób mogli realnie wpłynąć na decyzję naszego prezydenta. Oczywiście, że to teoretycznie prezydent ma prawo Tak jak na przykład Braun wygrałby, powiedzmy, wybory w Rzeszowie, to wtedy nie zrobi, powiedzmy, tego lockdownu w Rzeszowie. No i na przykład nasz prezydent też mógłby w jakiś sposób zastopować ten lockdown, nie wiem, jakąś segregację sanitarną i tak dalej, i tak dalej, po prostu. I pomyśleliśmy o tym, żeby zrobić jakieś takie listy, żeby zbierać podpisy ludzi, rozmawiając z nimi i potem ostatecznie iść do urzędu i pokazać. Mamy, proszę bardzo, nie wiem, 100 list po 10 podpisów, nie chcemy po prostu waszych lockdownów, nie chcemy, my chcemy po prostu normalnie żyć i tyle. Także taki też jest pomysł, czyli te ulotki, te podpisy, ale to wszystko jeszcze w sumie będzie ewoluowało. No i w sumie tyle z mojej strony. Dziękuję. A teraz zapraszam do głosu naszą najwspanialszą przewodniczącą Kasię. Kasia nie ma nic do powiedzenia, no to Rafał na pewno wam coś ciekawego powie. Tak? No dobrze, no to dziękuję. Cieszę się jeszcze raz, że tutaj... Raz, raz, raz.
Ja tylko bateria w mikrofonie. <laughs> W każdym razie to cieszę się, że jest tyle dzisiaj nowych osób, że się powiększa to grono. I właśnie tak jak Krystian powiedział, no fajnie jakbyśmy się po prostu jednoczyli i żebyśmy mogli mieć taką grupę, nie? Bo ta grupa staje się coraz większa. Myślę, że będzie jeszcze coraz to, można powiedzieć, silniejszą grupą, która będzie miała też coś do powiedzenia. Co innego jak pójdzie jeden rodzic, dajmy na to, i się wykłóca, dajmy na to z dyrektorem czy dyrektorką, która ktoś w jakiś sposób dyskryminuje jego dziecko, a co innego pomyślcie sobie, jak stanie tych rodziców 15, 20, już troszkę inaczej. I tak samo będzie, czy to w sklepie, czy to będzie w jakimś innym miejscu, czy w urzędzie, gdziekolwiek, gdzie będzie jakaś segregacja sanitarna, no to naszym marzeniem jest to, żeby jednak było tych ludzi kilkanaście, jak najwięcej i przygotować się po prostu w razie W na czasy, które mogą być, ale i nie muszą. A tak czy siak pozostaje nam przyjaźń, nie? I taką no, fajną, fajną grupę ludzi, nie? Fajną grupę ludzi, z którymi będziemy mogli spędzać czas. Teraz ten czas, który nas doświadczył, pokazał nam tak naprawdę, kto jest przyjacielem, a kto był przyjacielem. No i tyle, no. Już bateria się wyczerpuje, także. Jak ktoś jeszcze, to chyba tylko że
Halo. Ja jeszcze tylko chciałam dodać, bo nie będę powtarzać tego, co chłopaki mówili, bo mówili fajnie. Chciałam tylko dodać, że mam nadzieję, że będziemy się jak najczęściej spotykać na żywo w rzeczywistości, w wirtualu też, tak? Rozmawiamy sobie na różnych platformach do tego stworzonych. Natomiast mam nadzieję, że takich spotkań jak dzisiejsze i Innego rodzaju też, że będzie jak najwięcej, że będziemy się poznawać, że więzi będziemy zacieśniać. Natomiast chciałam też Was zachęcić do tego, żeby jednak na Discordzie, jeśli ktoś, mam nadzieję, że wszyscy tutaj mają dostęp do tej platformy Discord, żeby się przedstawili, to znaczy napisali słowo o sobie. Po co? Po to, żebyśmy też wiedzieli, jeśli mamy stanowić fajną grupę wzajemnego wsparcia i taką grupę też uderzeniową, to żebyśmy wiedzieli, kto, do kogo się można z czymś zwrócić, z jakimś problemem, czy związanym z pandemią, czy związanym po prostu z dniem codziennym, tak? Żebyśmy wiedzieli, kto jakie ma kompetencje, jakie ma doświadczenie zawodowe, życiowe, jaki ma temperament, co potrafi, w czym się czuje mocny. Pochwalmy się tym, powiedzmy słowo o sobie. To nie muszą być naprawdę elaboraty, to może być wypunktowana lista, króciutka, ale dajmy jakieś możliwości też takiego poznania się, bo zanim my, każdy z każdym tutaj zdąży słowo zamienić i poznać się, a dowiedzieć się, co ktoś robił w życiu, no to troszkę czasu minie, a mamy do tego narzędzie, żeby się w ten sposób jakby ze sobą też zapoznać. Tyle chciałam dodać. Zachęcam.
To jeszcze tutaj nam powie najmłodszy. Proszę bardzo. Dobra, to coś puśćcie tam fajnego, bo ja mam same momenty.
Także tyle. Teraz ja wam krótko skomentuję. Znajdujemy się nad Zalewem Sosina w Jaworznie. To jest stowarzyszenie. Zaraz wam pokażę w ogóle plakat hardkorowy. Wygląda. Jesteśmy na spotkaniu na grillu. Tutaj mamy Polska Siła Jaworzno. Jest strona internetowa. RazemMożemyWięcej. Stowarzyszenie Polska Siła Jaworzno. Jest to nowe stowarzyszenie. Zachęcamy wszystkich do zapisywania się, do dołączania. Też na Facebooku oczywiście. Jest fanpage na Facebooku stowarzyszenia. Zapraszam wszystkich serdecznie, łączmy się. Pozdrawiam. Chris, Biegunka Team. Moc.